Witam, witam ponownie, drodzy Państwo. Już za chwilę odbędą się inspirujące warsztaty. Warsztat z grafologią, badania grafologiczne pisma ręcznego i o tym mam przyjemność porozmawiać z prowadzącą, panią doktor Aleksandrą Rabą-Szulce. Dzień dobry, pani doktor. Pani doktor, w jaki sposób emocje i stres mogą wpłynąć na nasze pismo?
Emocje oczywiście mogą wpłynąć na pismo i tylko tak podpowiem, że każdy z nas, każda osoba też może przeprowadzić taki chociażby mały eksperyment i przez 30 dni podpisywać się o tej samej godzinie, o tej samej oczywiście porze, w różnych stanach emocjonalnych i wówczas zobaczymy, jak ten nasz grafizm się zmienia. Oczywiście im bardziej jesteśmy zestresowani, tym nasze pismo jest mniej płynne, ta dynamika pisma nie jest taka jak w sytuacji, kiedy jesteśmy zrelaksowani i wypoczęci.
Pani doktor, co wszyscy zainteresowani uczestnicy tych warsztatów wyniosą z tego spotkania? Jaki jest dokładny jego przekaz?
Ja myślę, że taką najważniejszą kwestią, o której chciałabym dzisiaj moim uczestnikom powiedzieć, to jest w jaki sposób potwierdzamy albo wykluczamy my biegli z zakresu kryminalistycznej ekspertyzy dokumentów, potwierdzamy albo wykluczamy autentyczność podpisów, paraf czy też grafizmów, bo jeżeli mówimy o piśmie, to jest bardzo szeroki wachlarz tych badań, zleceń i opinii. One mogą dotyczyć zarówno, tak jak powiedziałam, jednego podpisu, ale też całych dokumentów, które są napisane odręcznie. Myślę, że też ważną kwestią będzie odpowiedzialność karna, bo proszę mi uwierzyć, niewiele osób, w tym również moich studentów, ma taką świadomość, że niestety fałszowanie podpisu, czy też posłużenie się takim dokumentem jest karalne, ale też myślę, że ciekawe będzie przedstawienie takich narzędzi, jakimi w tej chwili biegli dysponują, bo to już nie jest tak jak kiedyś, tylko szkiełko i oko. Dysponujemy zaawansowanymi programami komputerowymi, które wspomagają tą ekspertyzę. No i oczywiście takie kluczowe jest, czy można podrobić podpis, czy nie.
Pani doktor, na podstawie pani wiedzy i doświadczeń, jakie umiejętności są potrzebne, by stać się profesjonalnym grafologiem?
Na pewno zakresu analizy pisma. I takim niezbędnym elementem jest też praktyka u najlepiej u biegłego sądowego z tego zakresu, po to, aby po prostu ćwiczyć i napisać kilkadziesiąt, kilkaset czasami opinii, aby sprawnie w tym zakresie się poruszać.
Pani doktor, a skąd narodził się pomysł na tak ciekawą tematykę, która nie jest do końca jeszcze tak popularna?
Ja zainteresowałam się pismem bardzo dawno temu, jakieś 20 lat, i w pierwszym moim takim fascynacją była psychologiczna analiza pisma. Z tego zakresu też zrobiłam kilka szkoleń. Następnie skończyłam studia podyplomowe na Wydziale Prawa, tutaj naszego Wydziału Szczecińskiego, z zakresu kryminalistycznej ekspertyzy. Następnie praktykowałam u biegłego sądowego we Wrocławiu i to pismo mnie fascynuje od lat. Mojej pracy funkcję biegłego pełnię już trzecią kadencję, więc już kilka lat mam przepracowane, kilkaset opinii też za mną.
Szkolenia dla różnych instytucji, tak aby usprawnić tą naszą współpracę.
Wspaniale, pani doktor, bardzo dziękuję i oczywiście mam nadzieję, że te warsztaty będą dla państwa owocne. A ze mną są jeszcze uczniowie. Zapytam tylko, jak wasze emocje, jak się dzisiaj czujecie?
Ja czuję się bardzo dobrze i uważam, że te warsztaty będą bardzo ciekawe i przydatne dla nas.
No ja się też czuję świetnie, bardzo ciekawa taka
Inicjatywa, wydarzenie?
dokładnie, żeby tutaj przyjść i dowiedzieć się o takim czymś jak grafikologia. Moim zdaniem to bardzo ciekawy kierunek.
Temat. Bardzo się cieszę i bardzo wam dziękuję. Oczywiście życzę wam wspaniałych wrażeń, jeśli chodzi o te warsztaty, a ja mam teraz przyjemność oddać głos Gosi.
A my znajdujemy się w wyjątkowym miejscu, bo na strzelnicy laserowej. Trwają tam w tej chwili w najlepsze warsztaty ze strzelania, ale żeby dowiedzieć się czegoś więcej, musimy wejść do środka. A tutaj widzimy, są już z nami nasi goście, czyli uczniowie oraz prowadzący niniejsze warsztaty dr Piotr Ostrowski.
Dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie weszliście tutaj na teren strzelnicy naszej uniwersyteckiej. Tutaj odbywają się zajęcia. Studenci z kierunku nauki, przepraszam, z kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne i bezpieczeństwo narodowe odbywają zgodnie z programem zajęcia związane z wyszkoleniem strzeleckim. I to są zajęcia teoretyczne połączone z praktyką, czyli dające możliwość właśnie obycia się z bronią na tej strzelnicy. Co prawda jest to broń tylko laserowa, nie jest bronią prawdziwą, no bo nie mamy warunków do tego, żeby z takiej broni studenci mogli strzelać. Niemniej ona daje duże możliwości właśnie związane z posługiwaniem się, z obyciem bronią, zarówno bronią długą, jak i bronią krótką.
Panie doktorze, bezpieczeństwo to dosyć ciekawy, ale też i trudny temat. Dla kogo mogą się to okazać odpowiednie studia i na jaką przyszłość mogą liczyć nasi absolwenci po takim kierunku studiów?
Możliwość studiowania na kierunku bezpieczeństwo narodowe czy bezpieczeństwo wewnętrzne tak naprawdę otwiera szerokie możliwości późniejszej pracy czy pełnienia służby właściwie we wszystkich naszych formacjach państwowych, uzbrojonych czy służbach mundurowych. Czy to będzie policja, czy to będzie Straż Graniczna, czy to będzie wojsko, czy służby specjalne, czy inne jednostki właśnie mundurowe. Jest naprawdę bardzo szeroka paleta. Tak? Uważam, że to są naprawdę doskonałe, świetne kierunki, zważywszy, że w obecnych czasach, tak, kiedy tak stawiamy na bezpieczeństwo, kiedy stawiamy właśnie sprawy związane z pogłębieniem naszej świadomości i odporności państwa na różnego rodzaju zagrożenia, to te dzisiejsze kierunki są naprawdę świetnymi, doskonałymi, jeśli chodzi o wybór studentów, jakie powinni właśnie wybrać w perspektywie właśnie kierunek studiów.
Bardzo serdecznie panu dziękuję. A ze mną są już także nasi najważniejsi goście dzisiaj, czyli uczniowie szkół. Ze mną jest w tej chwili Wojtek. Cześć.
Cześć, cześć.
Powiedz mi proszę, jak podoba ci się na dzisiejszym dniu otwartym Uniwersytetu Szczecińskiego?
Nie, wiesz co, to jest całkiem spoko, tylko jak na razie jeszcze czekam, więc nie miałem jeszcze możliwości postrzelać.
Okej. I Julia, powiedz proszę, z jakiej szkoły do nas przyjechałaś?
Z ogólnokształcącego liceum numer 2 ze Stargardu.
Super. A jak podoba ci się na dzisiejszym dniu otwartym Uniwersytetu Szczecińskiego?
Jest bardzo fajnie, pomimo tego, że to jest nasze pierwsze zajęcia, to i tak jest bardzo fajnie, zorganizowany jest pan, który nam wszystko pokazuje. Jest bardzo dobrze.
A czy widzisz siebie może w którymś z kierunków związanych z bezpieczeństwem, żeby może trochę częściej korzystać z tej doskonale wyposażonej strzelnicy?
Z bezpieczeństwem, no to poniekąd tam jakieś wiążę plany, ale to jeszcze takie nie są dokładne. Dlatego tu przyjechałam, żeby się przekonać przede wszystkim, czy byłabym w stanie wykonywać dane zawody.
Super, pięknie dziękuję. A my w tej chwili przenosimy się do studia.
Znajdujemy się w studiu News Radia. W najlepsze trwają warsztaty dziennikarskie z uczniami, którzy przybyli dzisiaj tłumnie na dzień otwarty. Z nami są JJ i Konrad. Cześć.
Witam.
Cześć.
Pierwsze oczywiście pytanie dotyczy tego, dlaczego tutaj dzisiaj przyszliście na dzień otwarty.
Przyszliśmy z racji szkolnej wycieczki organizowanej przez naszą szkołę oraz ciekawości dotyczącej przedstawianych rzeczy, przedmiotów i pochłonięcia nowej wiedzy.
Jesteśmy właśnie ciekawi kierunków, które mogłyby nas, na które moglibyśmy pójść w przyszłości, w których byśmy moglibyśmy się rozwijać.
Oczywiście wybraliście warsztaty dziennikarskie. Dlaczego?
Przyszliśmy też z technika reklamy z naszej szkoły, który też między innymi zajmuje się reklamą, a jednym z medium są też właśnie spoty radiowe. Także warto się dowiedzieć różnych rzeczy stąd.
W naszym kierunku też jest, nasz kierunek charakteryzuje się właśnie dużym kontaktem z ludźmi, więc takie kierunek dziennikarski idealnie pasuje do naszego kierunku.
Wiążecie swoją przyszłość z mediami?
Tak, z racji kierunku tak.
Raczej tak.
Raczej tak. A widzicie miejsce, aby rozwijać się tutaj na Uniwersytecie Szczecińskim w naszych mediach?
Jak matura dobrze pójdzie, to tak.
Jak dadzą, to pewnie.
<laughs> Trzymamy kciuki za maturę naszych uczniów. Mamy nadzieję, że spotkamy się z nimi już niebawem w naszych studenckich mediach.
Witam Państwa na Krakowskiej. Tym razem znajdujemy się na parterze w sali 21, gdzie odbywają się ciekawe warsztaty, które zostały przygotowane przez panią doktor inżynier Ewę Filip oraz Koło Studenckie Naukowe Matrix biologów komórki. Aczkolwiek jest to bardzo ciekawe i mi się wydaje, że tutaj przyjdą niedługo sporo uczniów i warsztat o nazwie Czy to włos? Sprawdź się w roli biegłego. No właśnie, zobaczyć, czy to włos, trzeba użyć mikroskopa. Powiem, że według obserwujących włos przypomina taką tubę, która jest wypełniona pigmentem, a na zewnątrz jest zrobiona z takich skórek. Ale więcej o tym oczywiście opowie pani doktor Ewa Filip. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Proszę nam powiedzieć, czy to włos, czy studenci będą musieli trochę pozgadywać?
Studenci będą, znaczy uczniowie, którzy nas odwiedzą, będą musieli troszeczkę pozgadywać. Na podstawie analizy mikroskopowej możemy określić, czyj to jest włos, gatunek tego włosa, stopień pochodzenia, z miejsca pochodzenia na ciele. Możemy określić, czy jest to włos człowieka, możemy określić, czy to jest włos kota, czy psa. Istnieje wiele cech mikroskopowych, takich jak rdzeń, powłoczka włosa, kora włosa, czy ta część proksymalna, dokorzeniowa, dokładnie jaki jest to gatunek włosa. Możemy określić wiek osoby, która pozostawiła ten włos. No i cóż, możemy określić też stopień pigmentacji zniszczenia danego włosa, tak? Na podstawie wielu cech mikroskopowych.
Czy studenci, czy uczniowie bardziej dostaną dzisiaj jakiś materiał dodatkowy?
Przygotowaliśmy malutki schemat, aby zapamiętali najważniejsze cechy mikroskopowe, które później na zajęciach biologii mogą użyć i określać na podstawie wykonanego preparatu, czy jest to włos kota, psa czy człowieka, czy pochodzi z twarzy, czy też z głowy, ten bezpośrednio włos.
Dziękuję bardzo, pani doktor. No i właśnie może podejdźmy i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. O tym wszystkim nam opowiedzą studenci Koła Naukowego Biologów Komórki Matrix, bo tutaj właśnie mamy jedną przedstawicielkę tego koła naukowego i ja już widzę, że ma tutaj rozłożone materiały. Cześć, powiedz proszę, jak się nazywasz?
Jestem Ela i studiuję też na kierunku genetyka, biologia eksperymentalna i od ponad roku też jestem w tym kole naukowym. Tutaj mamy właśnie, no tutaj robię właśnie preparaty z włosów psa, ponieważ też bardzo różnią się strukturą od na przykład włosa człowieka, kota czy innych zwierząt. I no, uczniowie będą mogli to zobaczyć.
Świetnie, a powiedz proszę, to jest wykorzystywana jest woda do tego, czy co to jest?
Nie, to jest wykorzystywana gliceryna. Powoduje, że po prostu ten włos jest o wiele lepiej widoczny w mikroskopie niż na przykład z wykorzystaniem wody.
A powiedz proszę, czym na co dzień zajmujecie się w swoim kole naukowym?
Badamy komórki. Jesteśmy studentami miłośników właśnie biologii komórki, a ludzkie ciało i w sumie każda żywa istota ma ogromną różnorodność tych komórek, więc badamy właśnie je, no i prowadzimy jakieś badania na ten temat.
Super, a powiedz proszę, jak do was można dołączyć do koła naukowego i jak tobie w ogóle studia się podobają?
<laughs> Studia mi się bardzo podobają. Kocham swój kierunek. Mamy bardzo dużo zajęć praktycznych, a jeżeli chcemy dołączyć do naszego koła naukowego, to zwracamy się do naszej pani opiekun, pani doktor Filip. Prowadziłam właśnie nam zajęcia na pierwszym roku studiów i no, z tych zajęć wyszłam naprawdę bardzo zmotywowana do nauki na tym kierunku.
Świetnie, dziękuję ci bardzo. A mi się wydaje, że niedługo tutaj przyjdą kolejne uczniowie, którzy dowiedzą się właśnie i rozpoznają, czy to włos, czy to będzie może włos człowieka, włos psa czy kota i przekazuję głos dalej do studia, do Jagody.
Jesteśmy teraz w magazynie. A tak właściwie dalej w Uniwersytecie Szczecińskim, ale w laboratorium logistycznym. I jest ze mną pan doktor inżynier Konrad Bachanek z Katedry Logistyki Uniwersytetu Szczecińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie doktorze, proszę powiedzieć, co tu się dzisiaj dzieje, co przygotowaliście dla przyszłych studentów?
Zajmujemy się logistyką, w związku z tym tak naprawdę mają Państwo tutaj dostęp do procesów logistycznych. Nasze laboratorium jest bardzo zaawansowane technologicznie, w związku z tym mamy symulator wózka widłowego, mamy również różnego rodzaju systemy Pick by Light, Pick by Voice. W związku z tym przyszli kandydaci będą mogli zobaczyć i zaobserwować, jak to wygląda w rzeczywistości. Czyli możemy sobie pojeździć symulatorem wózka widłowego, pobierając zapasy i jest cały ten proces pobierania ze strefy przyjęć do magazynu, jak i również możemy zajmować się bezpośrednio przygotowaniem paletowej jednostki ładunkowej, formowaniem tej paletowej jednostki ładunkowej, naklejaniem etykiet, no i zwróceniem uwagi na wszystkie procesy gospodarcze.
O co najczęściej pytają pana kandydaci?
Ło, trudne pytanie. Przede wszystkim, czy jest to zawód przyszłości? I sami po tych zajęciach widzą, że tak, że jest wiele możliwości, jeśli chodzi o swój rozwój, bo logistyka prężnie się rozwija, więc potrzebujemy informatyków, potrzebujemy osoby, które zajmują się obróbką, przygotowaniem chociażby samej dokumentacji, również takie aspekty typowo magazynowe, w związku z tym jakby potrzebujemy też mężczyzn, silnych facetów, którzy mają siłę i nie potrafią, czy nie lubią siedzieć za biurkiem, w związku z tym każdy znajdzie coś dla siebie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Owocnych spotkań z przyszłymi studentami i tych przyszłych studentów chciałabym jeszcze trochę podpytać. Dlatego podejdźmy tutaj do kolegi, który teraz zajmuje się symulatorem. Powiedz proszę, dlaczego zdecydowałeś się przyjść tutaj akurat do tego laboratorium?
Dzień dobry. Ogólnie przyszedłem tutaj ze względu na to, że jest bardzo rozszerzona i jest dobrze sala zaopiekowana.
Ale jesteś zadowolony? Nie nudzisz się?
Nie, ogólnie bardzo jestem zadowolony. Pojeździłem sobie trochę, zobaczyłem, jak to mniej więcej wygląda, a jak jest tak w rzeczywistości. Też ogólnie pan nam jeszcze pokazał tutaj szafę, bardzo fajna była, więc no serio mi się ogólnie to podoba.
Czyli warto było dzisiaj odwiedzić Uniwersytet Szczeciński.
Warto było, jak najbardziej i polecam ogólnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. A my, drodzy widzowie, widzimy się za godzinę. Do zobaczenia.